I przed chwilą pooglądaliśmy z Arkadiuszem film Seks dla opornych. Dajcie znać, moi królewscy, kto z Was oglądał i jakie macie odczucia, jakie macie emocje.
Emocje były?
Ja myślę, że tu jest taka prawda właśnie pokazana takich 50-latków, ludzi, którzy są w długoletnim związku i gdzieś zapominają o sobie. I to jest fajne, to jest bardzo fajnie pokazane, lekko, z humorem, ale prawdziwie.
Ja tam nigdy o tobie nie zapomnę.
Ale to w sensie jakim nie zapomnisz?
No przecież podpuszczam cię, no przecież to wiadomo, że te uczucia są i jeżeli my jesteśmy 24 godziny na dobę, no to musimy sobie dostarczać różnych emocji. Jestem taki bardzo mocno zaczepny.
No tak, ale tutaj też mówimy o takich sprawach intymnych między dwojgiem ludzi, jak są tyle lat razem.
Jakich?
Ja już kiedyś o tym mówiłam. Już nie ma takiego ognia, powera, jak jest zawsze na początku.
Jak to nie ma? U mnie jest cały czas.
No oczywiście, że nie ma. A no to widzisz, no to ja może gdzieś, nie wiem kiedy tam jest u ciebie, to może nie ze mną, może nie.
U mnie jest cały czas, kochanie.
Nie.
W dzień nie muszę gasić światła, ja jestem po prostu gotowy. Tylko czekam na twój ruch.
No ciekawe to jest, co mówisz teraz. Bo akurat uważam, że w tym filmie jest fajnie pokazane, jak dwoje ludzi gdzieś zapomina o sobie, a bardzo często właśnie,
No bo praca, obowiązki i te sprawy.
ale właśnie bardzo często mężczyźni zapominają o kobietach.
Ja im się nie dziwię.
O właśnie, widzisz teraz.
Jak kobieta ma tyle wymogów i chłop musi pracować na 3 etaty, żeby ją wszystko zaspokoił, no to dziwne, żeby tak nie było. Kochanie. Dobrze, że ty mnie utrzymujesz, ja nie muszę tak zasuwać i nie masz takich dużych potrzeb.
No takie, ale ty, no właśnie, ty, no i ty nie pracujesz na 3 etaty.
Ja nie, ale większość osób musi pracować, bo to nie wyrobią. Nie wyrobisz, kochanie, nie wyrobisz. To jest ciężkie, życie jest teraz...
Ale moim zdaniem, jak się jest młodym, to się człowiek dorabia, dorabia, dorabia i pamięta o sobie. Jest ta chemia, jest to wszystko, a później tak przychodzą dzieci, człowiek się puszcza w wir dzieci, w to wszystko, a teraz my na przykład jesteśmy w takim wieku, my jesteśmy teraz w takim wieku, gdzie nasze dzieci już się wyprowadziły parę lat temu z domu.
W karierę się puszcza.
Ja miałam syndrom opuszczonego gniazda, na pewno i pewnie nie jedna z kobiet też tak ma, bo jednak jesteśmy takimi matkami, że tym dzieciom człowiek tak no, poświęca dużo czasu. No i później gdzieś myślisz sobie, co masz robić i trzeba jakby drugą młodość razem przeżyć, a to gdzieś się zaciera, to gdzieś się gubi. Ja na przykład odczułam coś takiego, szczerze mówiąc.
Serio?
Tak.
Ja nie.
No właśnie, bo jesteś zadufany w sobie i nie widzisz.
Jestem narcyz.
Widzisz tylko czubek swojego własnego nosa.
No tak, kochanie, no wiesz, facetowi tak po 50, co to, 2 minutki już jest gotowy.
No właśnie, ale kobiecie nie.
A kobiecie ile potrzeba? 2,5?
A może troszeczkę dłużej? Może w ogóle trzeba zrobić otoczkę i chyba zawsze, nie? Kobiety. Ja nie chcę się wypowiadać za wszystkie kobiety, ale tylko...
<laughs> Znaczy nie, bo tak idziesz w taki kozi róg, tak szczerze mówiąc, bo tak, ja cię nie zapędzam.
A czemu ty się śmiejesz? Wcale dla mnie to nie jest śmieszne. Tak? Bo mnie zapędzasz, bo chcesz tego. Chcesz mnie zapędzić i chcesz mnie ośmieszyć. I to właśnie jesteście wy, mężczyźni.
Kochanie, ja cię nigdy nie ośmieszam.
No, ale chcesz tego.
Wiadomo, że jeżeli zaczepiam cię, to pod filmik, a wiesz, co jest między nami. No po prostu my musimy sobie dostarczać dużo emocji.
No. Ale ja teraz zaczęłam mówić o filmie, gdzie jest fajnie pokazane, że rzeczywiście, a nie jest fikcją, bo dużo związków może się tutaj odnaleźć.
No ale film to jest fikcja, tak?
Ja też na przykład gdzieś odnalazłam w tych scenach niektórych i tak dalej swoje odczucia, uczucia i myślę, że nie jedna z kobiet, a mężczyźni po prostu tego nie rozumieją.
Ja nie rozumiem.
No właśnie. Jesteś jak główny bohater tego...
Ja nie odnalazłem, bo ja nie robię kariery, nie poświęcam po prostu kariery do związku, nie szukam sobie jakichś młodych dziewczyn, żeby jak moi koledzy 50-latkowie, że od razu trzeba zmienić na młodszy model, lepszy samochód i młodszy model kobiety.
Ale to nie Jezus, to nie chodzi o to. Ale to nie chodzi o to. Chodzi mi o dostrzeganie się w domu.
Ja cię dostrzegam, cały czas cię widzę.
Ale ja nie piję do ciebie, tylko w ogóle mówię ogólnie, że wy mężczyźni zapominacie o nas, kobietach. Bo już to jest takie, a już jest, to jesteśmy przez zasiedzenie. Trzeba cały czas się podsysać. I taka jest prawda. I ja tak uważam. Królewscy, dajcie znać, co wy myślicie na ten temat, bo ja widzę, że ja z Arkadiuszem dzisiaj nie porozmawiam.
Podoba mi się twój biustonosz. I twoje kolanko.
Ty jesteś najmądrzejszy, ty wiesz wszystko najlepiej i z tobą się nie porozmawiam, więc ja nie, bo ty w ogóle nie przyjmujesz do siebie.
A czemu ty mnie oczerniasz w tym momencie?
Ile było sytuacji w naszym życiu, że ja też się czułam taka przez ciebie nie, jakbyś mnie nie widział. Patrzyłeś, ale mnie w ogóle nie widziałeś. Ile było takich sytuacji w życiu?
Kochanie, to wtedy byłem w karierze, ja musiałem wtedy karierę robić.
Słuchałeś, ale nie słyszałeś, ale nie słuchałeś.
Wydawało mi się, że to jest najważniejsze w życiu, żeby robić karierę, żeby robić hajs, żeby robić wszystko, a teraz wiem, że to nie jest najważniejsze w życiu.
O to mi chodzi.
Najważniejsze w życiu jest bliskość, żeby być z osobą, z którą się dobrze czuję w życiu, żeby mieć to ciepło, tą dobroć i tak dalej. Więc to o dwóch rzeczach mówimy. Mówimy o tym, jak 50-latkowie są w stereotypach, bo większość tak jest, ale mówimy też o tym, kiedy się odnaleźć.
No widzisz, i my się... Ja tu powiem prosto. My, kobiety, żądamy dobrego seksu od was, od mężczyzn, żebyście o tym nie zapominali, panowie. Nawet po 50-ce jak jesteśmy, bo mamy swoje libido, mamy swoje ten, a czasem się wydaje, że nie, bo to już co, szybko, szybko i do widzenia. Nie.
A myślisz, że może być lepszy seks niż masz?
Myślę, że tak.
Jesteś tak?
Tak.
Czyli brakuje ci czegoś.
A to ty się mnie pytasz?
No nie, no dlatego pytam, czy mi się wydaje, że ja chyba nie mógłbym mieć lepszego seksu i jest mi bardzo dobrze, jest po prostu...
<laughs> I tu znowu mężczyzna mówi o sobie, ale kobieta, o co ci, ale to jest tak, ale kobieta, o co ci chodzi?
Ale nie, ty jesteś...
Przecież mi jest bardzo dobrze. I na tym bym to skończyła. <laughs> Ale o co ci, ale tak, ale widzisz, to jest właśnie, ale nie, to jest właśnie tak, ale o co ci chodzi, kobieto?
No ale nie, no dobra, to przejdźmy do konkretu,
Przecież ja jestem spełniony, mi jest bardzo dobrze.
Jeżeli podczas naszego seksu potrafisz mieć 3-4 orgazmy, no to co, to jest mało?
Ale po co ty tak...
To ja nie rozumiem, do czego ty zmierzasz. To ja nie wiem, bo nie wiem, o co chodzi. To trzeba, nie wiem, jakieś mieć takie bardzo, nie wiem, grupę seksy i tak dalej, nie wiem, 6 godzin, 8 facetów, nie wiem, bo ja nie rozumiem.
Patrz, ja zaczęłam... Ale kto tak ci powiedział? Co ty w ogóle opowiadasz?
No nie, bo to jaki jest fajny seks?
Ja już z tobą nie będę rozmawiała teraz, bo ja widzę, że ty po prostu jesteś...
O, zaczęło się, moi drodzy, nie ma prawdy.
Jak to powiedzieć?
Teraz trzeba podkręcić. No teraz dobrze, teraz pod filmik. No proszę, to teraz...
Jakiej prawdy nie ma?
No nie, no powiedziałem teraz prawdę. Nie zgadzasz się z tym, co powiedziałem?
Nie.
Nie?
Mm.
Czyli jaki ty masz seks? Beznadziejny, tak?
Ale czemu ty... Ja w ogóle nie chcę, żebyś to <laughs> nagrywał. W ogóle co ty...
Ale nie, ale ja chcę, dlaczego mamy tego nie nagrywać?
Ja tylko powiem...
Dlaczego musimy żyć w stereotypach i w kłamstwie?
A czy ja powiedziałam, że ja mam coś beznadziejnego? Nie, ty się tylko zapytałeś, czy mogły być lepsze. Ja uważam, że zawsze wszystko może być lepsze. Że dążymy do tego, żeby zawsze nam było lepiej w życiu.
Ale wtedy sobie za wysoką poprzeczkę ustawiamy. Jeżeli ustawiamy sobie to, że jest nam dobrze i ludzie są szczęśliwi i żyją po prostu w takiej nostalgii permanentnego szczęścia, to po co szukać czegoś więcej? A może tego więcej nie ma?
A może jest?
A skąd wiesz?
A jak przyjdzie nuda i stagnacja?
Nie ma stagnacji, nie ma nudy.
Nie ma? To się zapytaj kobiet, czy nie ma nudy.